Siemanko, witam was w odcinku 17 z serii Gothic Ciekawostki. W tym odcinku pokażę wam bug z rogami cieniostwora. Bug jest tylko właśnie taki dostępny, jak mamy trzeci rozdział i jesteśmy najemnikiem. No dobra.
Wiadomo od dawna.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Przez ostatnie kilka dni myślałem...
No, Buster do nas zagaduje.
Wydaje mi...
No i właśnie on mówi nam o tych rogach cieniostwora, żebyśmy mu przynieśli. No i może nas również nauczyć tego.
No.
Dobra. Dobra, i jak mamy rogi cieniostwora już, to mu je oddajemy po prostu.
Mam więcej rogów cieniostwa.
Dostajemy doświadczenia i kasę.
Świetnie, oto...
No i dobra, i teraz wystarczy go, że go pobijemy. I w ekwipunku on będzie miał te rogi. No i poczekamy, aż wstanie i będziemy mogli tak robić w nieskończoność, zyskując w tym właśnie doświadczenie i kasę. Dobra, wstawaj. Jeszcze raz to pokażę.
Zobaczymy następnym razem.
Hej, ty!
To?
No i jak widać, możemy mu oddać je ponownie. No i to by było na tyle w odcinku 17. Na razie.